Cześć! W tym filmie pokażę Ci, jak wejść w tryb oszczędzania na Huawei Mate 20 Pro. Musisz zacząć od wyłączenia urządzenia. Przytrzymaj przycisk zasilania przez 3 sekundy, a następnie wybierz opcję wyłączenia. A teraz, gdy Twoje urządzenie jest wyłączone, musisz jednocześnie nacisnąć przycisk zasilania i przycisk zwiększania głośności. A teraz z tego menu musisz wybrać tryb oszczędzania. Jak widać, urządzenie jest w trybie oszczędzania. Aby wyjść, uruchom ponownie urządzenie. To wszystko w tym filmie. Jeśli Ci się podobało, zostaw łapkę w górę i subskrybuj.